Cześć, znowu pozdrawiam ze swojego ogrodu. Właściwie ciężko z niego wyjść. Jest tu tyle gatunków roślin, że po prostu nawet nie wiem, od czego zacząć, kiedy robię nowy filmik. Pomyślałem sobie jednak, że dzisiaj zrobię film o jagodzie kamczackiej, krzewie, który coraz bardziej wrasta w scenerię polskich ogrodów. Pewnie większość z Was, choć nie wszyscy, zna ten krzew. Jego łacińska nazwa to Lonicera caerulea, odmiana kamczacka, czyli <clears throat> suchodrzew albo wiciokrzew inaczej, siny. Dlaczego nie wiadomo, czy suchodrzew, czy wiciokrzew? Dlatego, że do rodzaju Lonicera, rodzaju łacińskiego, zalicza się zarówno krzewy, jak i pnącza. I tradycyjnie w języku polskim te gatunki, które się pną, tak jak wiciokrzew pomorski, wiciokrzew Telmana, są nazywane wiciokrzewem, a te, które są krzewami, są nazywane suchodrzewami. No ale żeby ujednolicić, no to wtedy czasem nazywa się wszystkie gatunki suchodrzew albo wiciokrzew. Preferuję, żeby nazywać wszystkie gatunki suchodrzewami, więc będzie suchodrzew siny. Jest to najwcześniej dojrzewający polski owoc. Zwykle u mnie dojrzewa w drugiej połowie maja, w tym roku szaleństwo. Pierwsze owoce uzyskałem 29 kwietnia. Jest to roślina z klimatu chłodnego, kontynentalnego, bardzo wcześnie rozwija liście, bardzo wcześnie kwitnie. Bardzo gęsty krzew. Tutaj w tym miejscu posadziłem 5 krzewów i stworzyły taki gąszcz. Coś, co jest mało praktykowane, to robienie żywopłotów z jagody kamczackiej. Jest to naprawdę no świetny pomysł. Będę używał tego terminu jagoda kamczacka, bo po prostu łatwo się mówi. Jagoda kamczacka jest to nazwa zwyczajowa przyjęta w Polsce na właśnie suchodrzew siny i pod taką nazwą zwykle sprzedaje się go w centrach ogrodniczych. Co mnie fascynuje, to bardzo duży zasięg tego gatunku. Suchodrzew siny spotykany jest zarówno w północnej części Ameryki Północnej, jak i na Syberii, na Dalekim Wschodzie, w północnej Japonii, w północnej Skandynawii, a także w niektórych górach Europy. I na przykład, to wielkie zaskoczenie, gatunek ten występuje w Chorwacji i to <laughs> bardzo niedaleko kurortów nadmorskich, tylko na dużych wysokościach. Jak pójdziemy kiedyś na spacer, na szlak w górach Welebit, które ciągną się wzdłuż wybrzeża nad Zadarem. To są bardzo wysokie góry wielkości Tatr i na szczycie są bory świerkowe.
na podłożu wapiennym i właśnie w prześwietleniach tych borów, w miejscach, gdzie już kończy się las na szczycie, trochę jak w takim miejscu jak osodrzewina u nas, właśnie są wielkie zarośla jagody kamczackiej. Więc popatrzcie, jak zaskakujące są czasem zasięgi roślin i rośliny często mają zwarty zasięg, a potem mają jeszcze jakieś takie reliktowe zasięgi. Jest to zasięg po prostu reliktowy, po prostu kiedyś ten gatunek miał większy zasięg, kiedy po lodowcu klimat był chłodniejszy i potem właśnie takie wyspy zostały. Natomiast dzięki temu, że ten gatunek występuje zarówno w Azji, Europie, jak i Ameryce, mówimy o zasięgu cirkumborealnym, czyli wokół biegunowym, po prostu dookoła bieguna północnego w pewnych warunkach klimatycznych ten gatunek występuje. Pierwszy raz o jagodzie kamczackiej wspomniano w książce Stiepana Kraszelnikowa, wydanej w 1756 roku pod tytułem Opis ziemi Kamczatki. Także już dosyć dawno wiedziano o tym gatunku i potem stał się w Rosji popularny. W Rosji zwykle występuje pod nazwą rodzaju suchodrzew, czyli żymołość. Jagodę kamczacką zbiera się powoli. Mam nadzieję, że uzbieram dzisiaj cały kubeczek. Większość gatunków z rodzaju suchodrzew ma lekko toksyczne owoce. Często właśnie dzieci zjadają te kolorowe jagódki i potem właśnie wymiotują albo źle się czują. Zwykle są to niegroźne zatrucia, no ale warto o tym pamiętać. Natomiast jagoda kamczacka to nie jedyny gatunek suchodrzewu o jadalnych owocach. Na inny taki gatunek natknąłem się w środkowych Chinach. Przez wiele lat prowadziłem tam badania w różnych prowincjach, głównie w prowincji Shanxi i Gansu. I przemierzaliśmy doliny górskie z kolegami z Chin i po prostu rozmawialiśmy z ludźmi na temat tego, co przynoszą z lasu, co jedzą, jakie chwasty jedzą. Powstało z tego bardzo wiele prac dostępnych w internecie w języku angielskim. Możecie je sprawdzić, one są w Open Access. Wystarczy wpisać Wuchai China w wyszukiwarce Scholar Google. I w jednej z dolin górskich w okolicach miejscowości Houzhenzi na południe od Xi'an natknęliśmy się na zwyczaj jedzenia właśnie suchodrzewu z gatunku Lonicera standishi. Gatunek ten nazywany jest tam Ku Tang Pao, dosłownie gorzko-słodki pęcherzyk. Ku mojemu zaskoczeniu udało mi się kupić Kilka okazów tego krzewu w jednej z polskich szkółek i w tym roku mi pierwszy raz zaowocował. Popatrzcie, takie czerwone jagódki. Akurat one są u tego gatunku zrośnięte, tak? Tworzą jakby literę U. U wielu suchodrzewów występują osobno, takie dwie kuleczki razem. Tak samo liście są zawsze po dwa. Stąd też ludowa nazwa suchodrzewów u górali księże jaja. W każdym razie ten ma akurat owoce zrośnięte. Popatrzcie, że liście są podłużne, ale wiatr. Liście są podłużne, trochę jak u wierzby, i owoce czerwone. Natomiast w smaku są bardzo podobne do jagody kamczackiej, mogą jednak być trochę słodsze. Owoce jagody kamczackiej dzięki zawartości antocyjanów mają właściwości podobne do borówek, przeciwzapalne, przeciwutleniające, także przeciwbakteryjne. Przypisuje się im też właściwości przeciwmiażdżycowe i przeciwrakowe. Także warto sobie skubać te krzewy, jako że ich zbieranie wymaga trochę wysiłku, bo są schowane pod listkami, no to to jest dodatkowe ćwiczenie, które poprawia naszą kondycję.